Siema, z tej strony Soloman dziewięć osiem jeden siedem jeden, a ze mną jest?
Gość Malinka.
<laughs> No, więc dzisiaj nagrywamy na takim fajnym serwerze. Oczywiście podamy... A...
Hejska.
Mm. Spieprzyłeś wszystko.
Chcę wejść, chcę wejść.
No ale ja mam tu prywatne.
Bóg. Haha.
Ha. No.
Czekaj, też to założę.
Y, więc link podamy w opisie. Niestety gość Malinka już podał serwer.
Haha, ha. Ale i tak pewnie ten. Ale nie podałam całej nazwy.
Ale tu, tu są różne serwery. Skyblock, CookieCraft, takie tam.
Ach. No, ale my podamy oryginalny, na którym my gramy.
No, mam pięćdziesiąty trzeci level.
Czekaj, chcę coś powiedzieć, chcę coś powiedzieć.
Mhm.
Więc chcę powiedzieć wszystkim graczom, to jest na no premium, wszyscy mogą wejść. Gdzie ty jesteś?
Tak. Czekaj na takim, takiego gościa chcę okraść. Ale nie wiem, czy mi się uda.
Dobra, to ty tam idź i mów do widzów. Pamiętaj, jestem Malinka.
Wiem. Oczywiście filmik wstawimy na Facebooka, no i takie tam.
A.
No więc mamy tu takie głowy. Mamy sławnych, bo mamy Huśka i S K K F-a. Mogę wam pokazać, jaka jest głowa, nie podróbka. O.
Malinki.
Husiek. Jest nazwa nawet. O.
Czekaj, ja pokażę S K K F-a.
No. O.
Patrz na mnie. Patrz na mnie. Patrz na mnie. Ha.
O, o to S K K F. <laughs>
Siema.
Nie podtrzymaj S K K F.
Jestem Malinka.
Bo cię z działki wyrzucę.
Nie. Ja ci to postawię już.
Pozbieram kokabinsy. To jest właśnie się opłaca, bo za szesnaście kokabinsów macie dwieście kasy. A ja mam, już wam powiem, tylko trzydzieści dziewięć tysięcy siedemset trzydzieści jeden.
A ja mam aż zero. A nie, sorry, mniej niż zero.
Masz poniżej zera.
Mniej niż zero. No, a teraz mam tylko trzy.
No ja mam czterdzieści osiem. Idę sprzedać. Za niedługo będziemy opłacać serwa i założymy go.
A tak chyba nawet jutro już będziemy mieli.
Ja włączę może...
Nie, czekaj, czekaj, bo muszę sobie załadować konto na tym.
O.
Wiesz, muszę dzisiaj, może dzisiaj pojadę i... Oczywiście jak ten, yy, dodamy serwa. Mówię tak, żeby mnie wszyscy słyszeli. Jak dodamy serw, znaczy dodamy serwa, to oczywiście w następnym odcinku, jak będziemy już mieli serwa, to damy jego nazwę, jego I P.
Tak.
Tak, żeby wszyscy grali, damy go na no premium.
Jakiś Maciek D D D D chce mi dać jakieś żarcie.
Niech mi da.
Ale e, nie dam ci. Do, no, dawaj to.
Ja mam arbuz. Soloman!
Co?
Soloman, Soloman, gdzie jesteś?
Jaki, jaki żal? Zarąbało mi żarcie. O, nie.
Soloman.
Hmm.
Mam arbuzki.
Gdzie jesteś?
Na twojej działce mam arbuzki.
Hmm. Idę sprawdzać. Ty właśnie, może kupimy nasiona i założymy ten. Yy, hodowlę.
Mam pomysł. Mam pomysł.
Co?
Założymy po hodowlę maryśki.
Żebyś miały takiego moda.
Ja mam mod.
Może pobiorę.
Ej, Soloman, ja mam moda.
Masz?
No w, mar w arbuzku.
Można zmienić jego nazwę na kowadle. Dodaj, ja go, ja, ja, ja zmienię.
Co?
No, nazwę. Dajmy sześćdziesiąt cztery.
A co sześćdziesiąt cztery?
No, arbuza, ile tam masz?
Mam dwa.
No to daj. Zmienię jego nazwę i będzie marihuana, zobaczysz.
O, super, super. Będę...
Tylko muszę iść na warp sklep i kupić kowadło.
Jesteś magiczny, bo zniknąłeś.
Trochę kasy wydam, no ale okej. Nie jestem najbogatszy, ale mam też dużo.
Ale zobaczę na moje. Kuźwa, nie przyzwyczaiłem się tutaj grać.
Okej. Do, znaczy tu mam.
Mam sto złotych na Maryśkę.
Aha. Ale to trzeba lewla wydać.
A, co to?
No to ja. Czekaj, patrz. <laughs> Ej, patrz jaki lol. O kurde.
<laughs>
Tylko, ty, tylko dziesięć lewla mi zabrało. Zarąbiście, ja miałem pięćdziesiąt trzy.
Marihuana. Pierdalam.
O, dawaj to! Eee, nie jedz!
To moje.
Ale ja zmieniłem nazwę za dziesięć leveli.
To trzymaj.
Ty chuju.
<laughs>
Zarąbałeś mi.
No to oddam ci drewienkę.
Zmienię nazwę bloku diamentu.
Na co?
Szma- blok szmaragdu.
Pokaż.
Patrz. Ej, jak mi zarąbiesz, to cię wyrzucę z działki.
Dobra.
Masz. Patrz. <laughs> Oddaj.
Czekaj, czekaj, patrz. O kurwa.
Ty, że mi żyć. A, dobra.
Co?
Co by tu jeszcze zmienić? Yy, o, patrz, chłopie. Miecz. Na przykład nie elit. O kurde! Fuck. Ile potrzebuję levela? Co, jaką tu nazwę można zmienić? O, albo nie. Dobra. Gdzie idziemy? Na jaki warp?
Co?
Szkoda, że tu goda nie mam. Miałem elitę.
A jak to się robi?
No, wpiszesz warp. Kurde. Warpy ma...
Ej, czekaj, ja chcę ten miecz zmienić.
No, a masz levela?
Co?
Masz level?
Yy, zerowy.
Mhm. Szkoda, że się nie da przesyłać, bym ci przesłał.
A jak to się robi?
Patrz. Ui.
A dobra, bo chciałem zmienić na miecz chuja.
<laughs> Jaki pedał.
Daj mój miecz.
Nie! Bo... Patrz, wyrzucę ci z działki.
No nie, zabrałem ci. Przepraszam. Nie. Kurwa. Nie. Kurwa, gwałcę cię. Nie. Eee.
Patrz. Ła. A.
Przestań.
Jeszcze raz takie coś.
Nie. Przepraszam.
Ej, a stój tam, czekaj, czekaj, czekaj.
Co?
I idź do tamtego domku, tam o, jakiś taki dziobak czy coś tam jest. I coś ci zaraz pokażę.
Dobra. Ale mnie nie wyrzuć.
No, spoko. I teraz wejdź na moją działkę.
O. Dobra.
Aha, tu jest.
Jeśli mnie wyrzuciłeś.
Nie wyrzuciłem cię. Patrz.
A, o ty kurwa.
<laughs> Widziałeś, jaka blokada? Nie wbijesz się na działkę. Ui.
O ty kurwa.
Nie wbijesz się. Nic mi nie zrobisz mieczem elity, więc wiesz.
Malinka stawia focha.
No.
Idę.
Dobra, dodam cię, bo widzę, że się raz rozpłaczesz.
Jestem smutny.
<laughs>
Kurwa.
Czekaj, okej już.
E, e.
Coś wpisuję, ale co to ja... Dobra, możesz już ten wejść. Wbijaj. Patrz. <laughs> Trolling. Możesz wejść, bo jesteś dodany, gdybyś nie był. O, o, trzeba zebrać pszenicę. O, mam jakąś tu skrzynkę.
Ej, tajemniczy asystencie!
Co?
Zobacz, która godzina.
What?
Kurde.
Wiem, patrzyłem.
Czekajcie troszkę.
Uj.
A, dobra, mamy dużo czasu.
Mhm.
Kurde, jakie zjebane te słuchawki mam.
Y, oho. Chodź, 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 chodź. Masz. Z pszenicy można ciastka zrobić. Patrz, pokażę ci, jak zrobić. Mm. To jest tak. Pszenica, pszenica i w środku jest kokabin, tylko żebym ja go miał. Kurna. Dobra, trudno, nie zrobię. Może... Czekaj. Co by tu zrobić?
I tak, żeby nie było. Soloman, zaproponuj coś, żeby jeszcze robiliśmy, no bo tak cały czas tylko jesteśmy na tym, no i nic nie robimy.
Mhm. Idziemy na warp... Mm, Nether.
Albo mam pomysł, pokażemy Warp Nether. I zaraz będziemy kończyć, bo to będzie taki odcinek, wiesz.
Ja... Ja... Wstępny.
No.
Ło, ale go rozrąbali.
O ja pier...
Zjebali.
Ha. Zjebać.
O, chodź, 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 chodź. Idziemy zbierać netherrack. O kur...
O kurwa.
Chodź, chodź dalej, chodź, chodź, chodź. Bo żebym nie wpadł do lawy, bo się spalę. O, tak.
Palisz se chuja.
Ty się spalisz. A nie, bo ty nie masz, sorry.
Nie jestem taki jak mój kolega.
Który?
Nie powiem, bo go obrażę.
Chodźże. Gdzie ty jesteś w ogóle?
O kurwa! Dobra, czekaj, chodź, żegnamy się, bo to odcinek wstępny.
Chodź tu, tu, widzisz, widzisz mnie?
Um, no widzę cię, czekaj. Czekaj, żebyś, żebym sobie nie spalił coś.
Z mieczami tak, patrz. Wow.
Bo głupie la... O, dobra, dobra, dobra. To ja tutaj.
Mhm.
Czekaj. Ty, gdzie ja mam? Dobra, mam tutaj mieczek. O kurwa. Ale mnie dupa boli.
Dobra, żegnam się z wami. Soloman dziewięć osiem jeden siedem jeden.
I gość Malinka, subskrybujcie, komentujcie i siemanka.